Spośród uzbieranych wcześniej plastikowych zakrętek wybieramy te o jednakowym kształcie i wielkości, po to, by nasza mata była wygodna i równa. Mogą to być nakrętki w jednym kolorze, ale można też tworzyć dowolne kompozycje kolorystyczne. Wybrane nakrętki dokładnie myjemy. Następnie w każdej nakrętce wiercimy 4 otwory za pomocą wiertarki z małym wiertłem. Grubość wiertła należy dobrać odpowiednio do grubości żyłki bądź drucika, którym będziemy łączyć elementy. Otwory wiercimy po przeciwnych stronach, tak aby wyznaczały dwie krzyżujące się na środku średnice. Ważne, aby wygodnie oprzeć nakrętkę na przykład o blat stołu, to pozwoli na precyzyjne ustawienie wiertła. Na spodzie niektórych nakrętek znajdują się linie ułatwiające wyznaczenie punktów. Do łączenia nakrętek użyjemy żyłki. Jest to rozwiązanie wytrzymałe i jednocześnie estetyczne. Żyłka pozostaje niemal niewidoczna. Można też użyć cienkiego drucika. Nasza mata będzie miała szerokość i długość około 50 cm, dlatego odmierzamy żyłkę z zapasem. Wygodniej jest nawlec żyłkę na igłę, jeśli tylko jest na tyle cienka. W ten sposób łatwiej będziemy trafiać w małe otworki. Pamiętajcie, że żyłka wymaga innych słupów niż nici. Zostawiamy pętelkę, aby od niej rozpocząć nadziewanie nakrętek.
Zaciągamy żyłkę, a kolejne otwory przeszywamy dwukrotnie. Dzięki temu nie będą one luźno przesuwać się wzdłuż żyłki. Łączymy odpowiednią ilość nakrętek w kolejne sznury, na końcach każdego wiążąc supeł. Układamy sznury tak, by móc połączyć je ze sobą. Matę możemy używać na przykład zamiast dywanika w łazience. Jednak można wykorzystać tę technikę do stworzenia bardziej skomplikowanych kształtów. Oto kilka z nich.